Cześć moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak w prosty sposób możecie połączyć Wasze konto Fortnite z na przykład Xboxem lub po prostu inną platformą typu PlayStation. Przy okazji, jeśli macie chęć na więcej takich filmów, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A jeśli, moi drodzy, poszukujecie tanich figurek lub gadżetów z Fortnite'a, to w opisie tego filmu macie stronę z takimi gadżetami. No ale dobra, moi drodzy, co musimy zrobić, jeśli mamy chęć połączyć nasze konto e, na przykład z Xboxem. Początkowo oczywiście wchodzimy w prawy górny róg ekranu, wybieramy opcję Zaloguj się. Także, moi drodzy, klikamy to, no i logujemy się oczywiście na nasze konto, które jeszcze aktualnie posiadamy na Epiku, albo po prostu wybierzcie sobie swoją metodę logowania. No i dobra, moi drodzy, po zalogowaniu e, wybieramy naszą opcję konta w prawym górnym rogu ekranu, także najeżdżamy na nasz nick i wybieramy opcję konto. No i teraz, moi drodzy, szukamy opcji po lewej stronie, czyli połączenia. Teraz natomiast wybieramy akcję, e, opcję konta. No i tutaj, moi drodzy, połączymy się już z naszym kontem, o którym mówiliśmy prędzej. Także jeśli na przykład posiadamy konto na Xboxie, to możemy połączyć nasze konto Fortnite'a z Xboxem. Dlatego klikamy w tym przypadku połącz. No i tutaj, moi drodzy, jeszcze mam informację, połącz swoje konto Xbox Live. Po połączeniu konta Xbox Live dane profilowe przy poczynione dostępy, zakupy i zawartości zdobyte w grach będą już dzielone z kontem Epic Games. No i uwaga, po połączeniu konta Xbox Live z kontem Epic Games nie będzie można połączyć z nim innego konta Xbox Live. Aby połączyć swoje konto, zaloguj się na stronie Microsoft, na którą nastąpi przekierowanie. Także, moi drodzy, wybieramy w tym przypadku opcję połącz konto. No i tutaj już musimy zalogować na nasze konto, w tym przypadku z Xbox Live. Także podam aktualnie adres i zobaczymy. No i moi drodzy, mamy aktualnie już podpięte konto nasze z kontem z Xboxa. Mamy też opcję, że możemy to konto rozłączyć. No i to tyle. Także, moi drodzy, w taki oto sposób uda Wam się łatwo i szybko podpiąć Wasze konto z Xboxem lub po prostu inną platformą typu PlayStation, nie wiem, Twitch, Steam, cokolwiek. Jeśli ten film dla Ciebie to zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem.